I co, wyspałeś się?
Nawet tak.
Mm. Miała być krótka drzemka, a wyszło, że jest siódma rano. <laughs>
Let us dive into the night. We just wanna feel alive. We're still young and wild, waiting for the sun, for the sun.
Witaj, Krynico. Deszczowa Krynica dziś, ale przyniesie nam słońce jutro.
We will no longer hide,
I właśnie szukamy lokalizacji, gdzie się rozbić, ale wydaje mi się, że gdzieś tam, tam musisz tam gdzieś jechać.
past is past is gone, na na na, na.
To jest nasze miejsce kempingowe.
Past is
Tak, a więc rozbiliśmy się na polu namiotowym w Krynicy Morskiej. Deszczowo jest niestety. I tak ma lać się jeszcze do wieczora.
close your eyes.
Jutro ma być zachmurzone i zimno, pojutrze jeszcze gorzej.
Co ty gadasz? Idziemy się przywitać z morzem.
Kto pierwszy dotknie wody?
<laughs> dwanaście stopni w skali Beauforta. <laughs>
On the run. We will never regret,
Jest błękit.
Nie.
'cause the past is gone.
Co? Kto pierwszy do wody?
Tak.
Past is gone, na na na, na.
Jest pięknie.
The past is gone, na na na, na na. Past is gone.
Piwo.
Zapraszam na piwo.
Ale ciekawe po ile.
Przy tej pogodzie chyba będzie happy hour.
<laughs> Taką mamy zdobycz z miasta. To znaczy z plaży. Daleko żeby nie odeszli, bo strasznie zimno.
Zamiast ryby kebab.
Ale prosto z Bałtyku.
Tworzy się klimacik, pod klimacik. Ma być super oświetlenie, najlepsze na kempingu. Ja po prostu nie wierzę w ten oplot. Na cztery żarówki tyle sznura. Wow! Ale pajęczyna, no, na cztery lampki, git, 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 no. Super. Ty to jesteś gość.
Pierwsze śniadanko w Krynicy Morskiej w moim i twoim życiu. Pilna dziewczyna w treningach idzie na kolejne przygotowania do półmaratonu w Krynicy Morskiej. <laughs> No rozgrzewaj się.
Słoneczko wyszło, rowery odpalone.
Trening musi być.
Te vi pasar con tu carita de ángel y ojos de rubí, sonrisa bien brillante te seguí, no sé, mi instinto me llevaba hacia ti.
Llegué al bar, pedí un fuerte tequila para comenzar. Te vi con tus amigas, me acerqué con el pretexto de invitarte a bailar.
La rola que sonaba incitaba a gozar cuerpo a cuerpo, tú y yo pegaditos los dos. Te dije al oído, me gusta si quiero que vengas conmigo esta noche y tomar junto a ti el café de las mañanas, despertarte a besos complaciéndote en mi cama y mirar tu cara, tu carita sonriente, que sepa la gente que te quiero y que me quieres.
Dzik z młodymi. No przepraszam, no filmowałam.
Sin pensar en el pasado ni el presente, no me importa, amor, saber de dónde vienes, si soy el primero o el último en tu lista.
Wołaj ją.
Yo sé bien que es amor a primera vista.
Ro- rodzinka. <laughs> Fajne. Cup, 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 cup. <laughs> Pierwszy raz dzika na żywo widziałam.
No ja też.
Pero quizá mañana volveré y ojalá que nos volvamos a ver, porque contigo le he pasado muy bien. Por más que yo quería, no me atreví a decir no te vayas, por Dios quédate por favor. Te dije al oído, me gusta si quiero que duermas conmigo esta noche y tomar junto a ti el café de las mañanas, despertarte a besos complaciendo.
Kolacja na bogato mięso.
Kolejny poranek, kolejny trening.
My sister said she's never seen me this happy.
Piękna pogoda.
I played it down and said, I don't know what it could be.
Uśmiech na twarzy. Zegarek start?
But you were sitting next to me. Ooh, you got me feeling like a million bucks.
Pięknie.
Like I finally had a change of luck. I know it's only been a couple months, but if you told me we should jump, I know I would.
Teraz kefir. Coś słodkiego na śniadanie. Pierwszy raz na naszym kempingu taki o.
I know I would.
Zdrowiutki. <laughs> Plan jest taki, że jedziemy spać na dziko na plaży. Ale cicho, cicho.
<laughs> Ale się obładowałeś?
I know I would.
I w końcu jesteśmy na ścieżce rowerowej, która doprowadzi nas do raju.
I'm not saying I'm definitely in love, but I might be making plans for two thousand thirty-one.
<laughs>
That's how sure I am of us. Ooh, you got me feeling like a million bucks. Like I finally had a change of luck. I know it's only been a couple months, but if you told me we should jump, I know I would.
No faktycznie bursztyn.
Tak mi się wydaje. Ha.
<laughs> No jest bursztyn. <laughs> Polski zestawik plażowy.
I know I would.
Żubrówka biała.
Tak? Żubrówka biała na tle polskiego morza.
Jump. I know I would. You got me feeling like a million bucks.
Mam nadzieję, że widać. Smaki dzieciństwa.
I know it's only been a couple months, but if you told me we should jump,
Pomidor, jajuszko plus bułeczka. Co prawda brakuje masełka, ale to jest smak mojego dzieciństwa właśnie w tym klimacie. Tak! Moje morze! Taki mamy klimacik. Dziki biwak blisko ruskiej granicy.
It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on with the best of all. You are beautiful.
Like a dream come alive, incredible, a centerfold, miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby.
No dużo piasku.
I, I love you like a love song, baby.
Tu będziemy spali tej nocy.
And I keep it on repeat, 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 repeat. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby.
Śpimy sobie na plaży. Morze szumi za nami.
Repeat, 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 repeat.
Czwarta pięćdziesiąt trzy. Przegapiliśmy wschód słońca.
Constantly, boy, you play through my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me.
Wschód słońca przegapiliśmy, ale trudno.
You just do to me what you do.
Mamy teraz godzinę siódmą i już jesteśmy na plaży jako pierwsi.
And it feels like I've been rescued, I've been set free. I am hypnotized by your destiny. You are magical, lyrical, beautiful.
Co, znowu bursztyny?
You
No, no popatrz.
Nie gadaj. E, bursztynowa żyła tutaj.
I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep it on repeat, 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 repeat.
Wieprzowina w sosie chrzanowym już dochodzi, nie?
Like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep it on repeat, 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 repeat. No one compares, you stand alone to every record I own. Music to my heart, that's what you are.
Morze. Najdłuższe plażowanie w naszym życiu. Jesteśmy prawie dwadzieścia cztery godziny na plaży.
Song, baby.
<laughs> No.
I love you like a love song, baby.
A! Zapaszek fantastyczny, mielonkowy.
Mogli cebulę wziąć.
Jak smakuje na plaży mielonka?
Troszkę wieprzytu by się przydało, ale wyborne.
<laughs> Ej, nie narzekaj w takim klimacie. Musi wszystko smakować. Nawet gdyby było przeterminowane. A jest. <laughs>
Zamykamy nasz obóz. Kończymy przygodę z tym miejscem. Było cudownie.
Ja powiem, mam mało.
Mam mało. <laughs>
<laughs>
Constantly, boy, you play through my mind like a symphony.
Jest awaria.
There's no way to describe what you do to me.
Tak, nieprzyjemnym zgrzytem skończył się nasz biwak. dwadzieścia cztery godziny na plaży.
Feels like I've been rescued. I've been set free. I am hypnotized by your destiny. You are magical, lyrical.
Dojeżdżamy po dwudziestu czterech godzinach nieobecności do naszej...
Ciekawe, czy się zaniepokoili naszą nieobecnością.
I, I love you like a love song, baby.
Skończyła się przygoda
I love you like a love
dwudziestoczterogodzinna. Mieliśmy nawet spotkanie z widzem. <laughs>
Mieliśmy na bieganiu i nie tylko.
No.
I teraz chciał nam pomóc, pozdrawiamy. Jeśli będzie ten film na YouTubie, to pozdrawiamy pana chłopaka, który nam chciał pomóc na trasie yy, R dziesięć do granicy.
Będzie, będzie tylko szorcik
Będzie tylko szorcik.
z wyprawy nocnej.
<laughs> Ale z pozdrowieniem. <laughs> Musi być.
Już nie będzie shorta, bo już za długo mówić.
Skrócisz to.
Poranek kolejny w nadmorskim kurorcie. Nasza dyscyplina zmusza nas do biegania.
Down the roads that only we can go. By the moon we will find our way, the only way we know.
Śniadanie dwunasta dwadzieścia jeden. Czas zacząć. E, taki leniwy dzień mamy.
One last night before you go. Margaritas, tequilas, the sun is going down. Martinis and bikinis, everybody is around. Margaritas, tequilas, the sun is going down. Martinis and bikinis, everybody
Zakupy na ostatni wieczór zrobione. Będziemy żegnać morze dzisiaj.
Tak.
Idziemy na zachód słońca. <laughs> Magnes kupiony.
Day we met feels like so far away. The way I feel in my heart, it still stays. I hope somehow we can find our way, the only way we know.
Mamy ostatnią imprezkę plażową, ale nie sami, bo jest młoda para.
Follow me down all the way to the shore, so we can spend one last night before you go.
Margaritas, tequilas, the sun is going down.
Bułeczka, masełko, pomidor, jajuszko.
Martinis and bikinis, everybody is around.
Sprzedaję ci ten smak dzieciństwa mojego.
Margaritas, tequilas, the sun is going down.
Ale oprócz tego, oprócz tego mamy też fasolkę.
Martinis and bikinis, everybody is around.
Czekaj, nakarmię ci.
Potrawa meksykańska jeszcze. O zachodzie słońca.
Ale uważaj, bo gorąco.
Will you take my hand with yours?
Słoneczko już zaszło.
Ale napój rozluźniający. <laughs> Dziewięćdziesiątka, nie setka.
Mhm.
Tak. Kończymy Krynicę morską.
Dzień wyjazdu. Mamy pakowanie pod presją, bo są nowi sąsiedzi, którzy by chcieli się tu rozbić w naszym miejscu. Niestety, trzeba jechać. I teraz to już jest trzecie pożegnanie z morzem. Ostatnie.
Ostatnie trzecie. No, ale dzisiaj jest idealny dzień na wyjazd.
Żegnaj, Krynico. No ja nie wiem, czy przyjdziemy tu jeszcze.
Krótka, intensywna przygoda. Chyba że na bursztyny.
Na bursztyny może tak, ale do Krynicy chyba już nie.
Goodbye. <laughs> Pożegnaliśmy Krynicę. Wracamy do domu. Spędziliśmy fajne chwile. Pobiwakowaliśmy.
Najważniejszy był event plażowy.
<laughs> No, to prawda.
Teraz siedem godzin przed nami.